Jak ja trafiłam! Charlotte to jest takie, nie wiem czy nie, ała, jedna z tych księżniczek księcia, e, tam księcia Williama i Kate, księżnej Kate nie ma na imię Charlotte. Mm. Nie zastanawiałam się jeszcze, ale mam dziewięć miesięcy na decyzję, prawda? Czy ty jesteś dopiero na samym początku? Ta akcja trwa dopiero tydzień? Przez jakie katorgi ja będę musiała jeszcze przejść? Nie, chciałam powiedzieć, że nie wybiera się imienia na zaś i poza tym taką decyzję podejmuje się wspólnie. Oboje zaczynacie się śmiać. Liczy się też oczywiście zdanie księcia Edmunda. Może Christopher albo Charlotte. Zawsze lubiłam te imiona. Tu powinien się pojawić yy, komentarz. Charlotte, takie jak ty. Pan Louis uśmiecha się do ciebie. Charlotte, dziękuję za twój czas. To był ciekawy wywiad. Doceniam twoją szczerość. Mam nadzieję, że to będzie syn. Yy, odwzajemniasz jego uśmiech. Nie ma za co, ja również dziękuję. Nathan dotrzymuje słowa i odprowadza cię do pokoju. Gdy tylko jesteś na miejscu, siadasz na swoim łóżku. Cóż za wieczór, chyba nie było aż tak źle. Analizujesz w myślach dzisiejszy wieczór, a w szczególności kolację. Muszę być czujna przy Frederiku i Danielu. Muszę się pilnować. Ale cieszę się, że zobaczyłam Tony'ego. Nie mów, że cały czas coś czujesz do tego biednego człowieka, który oddałby ci serce, a nawet życie pewnie by za ciebie oddał, a ty go zdradziłaś. Ja już nawet nie pamiętam, jak się nazywał twój pierwszy chłopak, którego skrzywdziłaś tak bardzo, że tego się nawet słowami nie da opisać. Uśmiechasz się, kiedy o nim myślisz. Powiedziałam Tonemu, że zobaczymy się później. Okej, lecimy się z nim spotkać. Mam nadzieję, że nic złego z tego nie wyniknie, bo nie chce mi się więcej cenzurować. Bardzo za nim tęsknię, to mój bliski przyjaciel. Nagle zaczynasz się czerwienić. Możliwe, że będziemy, będzie kimś więcej. Musimy się zobaczyć. Nie, nie by... Czy wy widzicie? Zaraz wyjdzie nam z tego jakaś bigamia. Wzdychasz. W sensie będzie miała kilku mężów, no. Szczególnie po dzisiejszym wieczorze. Chociaż w rodzinie królewskiej nie można sobie na to pozwolić. Ale jakby Love Sick jest nieprzewidywalny, twórcy tutaj mogą wymyślić cokolwiek. Kilka godzin później tego samego wieczoru wysyłasz Tonemu wiadomość. Hej, jesteś wolny? Nie chcesz do mnie wpaść? Bardzo bym chciała się z tobą zobaczyć. Nie czekasz długo na odpowiedź. Będę niedługo. Biedny ulizany w tym stroju kelnerskim. Uśmiechasz się. Wizyta Tony'ego to dokładnie to, czego potrzebujesz. Brakuje mi jego beztroskiego usposobienia i bezinteresowności. Dobrze będzie znów się zobaczyć. Upewniasz się, że twój pokój jest gotowy na przyjęcie gościa. Wszystko wydaje się być w porządku. Cieszysz się, gdy słyszysz pukanie do drzwi. Otwarte. Tony wchodzi i szybko zamyka za sobą drzwi. Biegniesz w jego stronę, by go uściskać.
Chciałam się zapytać, dlaczego robią z niej taką księżniczkę, skoro jest dopiero na początku ciąży, ale właśnie e, przypomniałam sobie, że właśnie, że <laughs> właśnie, właśnie, że te pierwsze trzy miesiące są tymi najgorszymi, najtrudniejszymi. No, jakby one definiują wszystko. Wreszcie mogę się z tobą zobaczyć i nie muszę przejmować się innymi. Tak, ja też nie lubię się z tym ukrywać. Z tym to znaczy z czym? I lepiej cię widać w tych włosach. Ale kurtka to ci nie pasuje. Przesuwasz się w kierunku łóżka i zachęcasz Tony'ego, żeby usiadł obok. Może włączę jakiś film? Dobrze. Tak trochę niebezpiecznie, że on tu jest. Znajdujesz typową komedię romantyczną i włączasz film. Oboje leżycie na łóżku. Jesteście tak blisko, że niemal się dotykacie. Tak bardzo chcesz się do tego przy... do niego przytulić, ale powstrzymujesz się. I słusznie, powinniście kamerę nad fotelem, za, nad tym telewizorem zamontować, żeby wszyscy wiedzieli, że do niczego nie doszło, bo jakby w takim pałacu bardzo łatwo o skandal. Wszystko w porządku? Dziwnie, dzisiejsza kolacja była naprawdę dziwna. Uśmiechasz się do niego delikatnie. Dam sobie radę. Czuję, że muszę do tego przywyknąć. Daj spokój. Im zależy tylko na tym, czy odpowiednio trzymasz filiżankę. Nie patrzą, jakim jesteś człowiekiem. Okej, to było smutne. Że postrzegają człowieka tylko przez jego maniery, a nie przez to, co robi dla innych i jak yy, dużo na przykład w życiu przeszedł. Tony naśladuje sposób trzymania filiżanki i zaczyna mówić bardzo poważnym głosem. Jak wyglądam, kochanie? Jakbym krwawił na niebiesko? Co jest? I chociaż. Pasowałbyś tam. Nie wiem, czy to tak samo można y, będzie kiedykolwiek powiedzieć o mnie. Może nie będzie tak źle. Wasze spojrzenia się spotykają. Nie chcę, żebyś się zmieniała. Przydałoby jej się zmienić. Nagle zauważasz, że jego ręka jest na twoim kolanie. Patrzysz mu w oczy i widzisz w nich troskę. Czy to jest w porządku? Definitely not, ale bardzo dobrze zrobili tą postać. Zobaczcie, ona nie wygląda w... Trochę teraz schylone usta, no, wygląda jak spok, ale tak poza tym fajną ma tak linię szczęki ułożoną w stosunku do szyi i nie, nie wygląda, jakby go coś kopnęło w kręgosłup, nie? Tony przygryza wargę. Myślę, że nie. Tony chce więcej, a ja grzecznie odmówię. Ja wiem, żebyście chcieli, ale nie mogę wam tego dać, ponieważ jest coś takiego jak regulamin YouTube. Dziękuję bardzo. Przez chwilę patrzysz na telewizor, potem na jego rękę i znów na telewizor. Tak dawno nie widziałam tego filmu. To jeden z moich ulubionych, a ja wam polecam Poczujcie rytm. To jest jeden z moich ulubionych, jakby ktoś był ciekawy. Tony zabiera rękę z twojego kolana i wpatruje się w ekran, ale nie odsuwa się od ciebie. Czujesz, że jest rozczarowany, ale jednocześnie po prostu cieszy się, że jest z tobą. I teraz wam coś powiem. Widzicie, oni tutaj jest rozczarowany, ale... I to jest wywieranie presji na czytelniku.
Natomiast w Chapters, interaktywne historie, kto oglądał tą serię, co prowadziłam ostatnio, to wie, że tam nie ma czegoś takiego. Jak nie dajesz wyboru diaksowego, to historia toczy się dalej. Nikt nie wywiera na tobie wpływu, Boże, nie wywiera na ciebie presji, że ty nie wybrałeś diaksów i nie sprawia, że czujesz się przez to źle. No, bo to jest granie na emocjach. <sighs> Przenosisz się na swoją część łóżka. Wow, to macie swoje części. Chyba nigdy nie widziałem tego filmu. Nie? To jedna, jeden z najlepszych. Piękna opowieść. Tony uśmiecha się do ciebie. Cieszycie się filmem, a gdy się kończy, czujecie się wyraźnie odprężeni. Gdy nadchodzi czas, żeby się pożegnać, odprowadzasz go do drzwi. Dziękuję, że przyszedłeś. Bardzo to doceniam. Tony delikatnie się do ciebie uśmiecha. Możesz na mnie liczyć. Zawsze chętnie z tobą się, zawsze chętnie się z tobą zobaczę. Przytulacie się na pożegnanie, choć trwa to nieco dłużej niż zwykle. Dobranoc. Dobranoc. W końcu czujesz się senna. Gdy już się kładziesz, zauważasz powiadomienie na telefonie. Kto to może być? Spoglądasz na telefon. To książę Edmund. Proszę, nie przejmuj się zachowaniem mojego brata. Podczas balu próbuje się na mnie odegrać, a cierpią niewinne osoby. Wiem, że to nie w porządku. Przepraszam, że jesteś w to zamieszana. Wypadłaś dzisiaj świetnie. Czemu es em esem? Nie mógł przyjść jej tego powiedzieć? Przyjście księcia będzie mniej podejrzane niż przyjście służącego do niej. Patrzysz z uśmiechem na jego wiadomości. Dziękuję, jednak nie jestem pewna, czy wszystko się udało. Pierwszy raz jest zawsze ciężki, a człowiek uczy się przez całe życie. No proszę, tylko czekał, aż, jej, aż ona mu odpisze. Co za facet? Nie możesz się powstrzymać od uśmiechu. Dobrze wiedzieć, że też jesteście ludźmi. Przez chwilę żadna z was nie wysyła wiadomości. Ale mnie te liście denerwują. Dzisiaj jest piękny, słoneczny dzień, ale jest tak wietrznie, że mogłabym powyrywać drzwi z futryn, jakby się dało. Nawiasem mówiąc, sam chciałem zaprosić cię na spacer. Moja matka wcale nie musiała tego sugerować. No, naprawdę? Kiedy go zaprosił, bo już nie pamiętam. Czasem po prostu mnie onieśmielasz. Nie dziwię się. Jakby jak, jak, jakbym ja stanęła przed taką Charlotte, to nie wiem, czy miałabym się po prostu odwrócić i wyjść, czy bym wstała jak wmurowana, tak? Wpatrujesz się na telefon z niedowierzaniem. Czyli nie tylko ja byłam zestresowana. Z reguły jestem nerwowy, przy tobie jeszcze, jest jeszcze gorzej. W es em esach jakoś łatwiej mi się otworzyć. Zawsze łatwiej się pisze. Tak samo ja do was teraz mówię, nie mam odzewu natychmiastowego i dlatego dużo łatwiej mi to przychodzi, bo gdybym miała live'a, to jakby nie jestem w stanie go kontrolować, ponieważ odpowiadając na wasze wiadomości lub prowadząc z wami dyskusję poprzez ja mówię, wy piszecie, to jakby ten tor byłby taki, wiecie, taka ścieżka byłaby kręta, bo nigdy nie byłabym w stanie przewidzieć, w którą stronę to pójdzie, nie? Czuję się wtedy trochę pewniej. Zaczyna się robić ciekawie. Myślę, że życzę mu dobrej nocy.
Uśmiechasz się, gdy odpisujesz na jego wiadomość. Wiem dokładnie, o co ci chodzi. Muszę już iść spać. Dobranoc, Edmundzie. Natychmiast otrzymujesz odpowiedź. Dobranoc, śpij dobrze. Po tej wiadomości wysyła ci jeszcze emoji. <laughs> Ojej. O, jakie słodkie! Ja, aż mnie, aż mnie zasłodziło. <laughs> Śmiejesz się. Nie wierzę, że on użył tej emoji. To takie dziwne. Naprawdę, co twórcy Lovesicka mają do emotek? Pamiętacie ten trefny odcinek z y, Współlokatorów? Naprawdę, ludzie, ale to nie tylko oni. Ostatnio oglądam więcej filmów i seriali. Tam naprawdę ludzie też mają coś do emotek. Nie pamiętam już, w którym serialu. Wiem, w którym to było w Alexa i Katie. Nie osądzajcie mnie, lubię seriale dla dzieci. <laughs> I tam e, w jednym z odcinków było właśnie przymrugające oczko albo uśmieszek. Coś takiego. I rozpętała się afera na cały odcinek. O co ludziom chodzi z emotkami, naprawdę. Dlaczego książę używa emoji bez korony? Oj, ja. Uśmiechasz się, masz nadzieję, że Edmund złapie twój żart. Czasem chcę być incognito. O, kolejny sekret? Bardziej koneksja. Okej. Uśmiechasz się jeszcze szerzej. Dobranoc, Edmundzie. Odkładasz telefon na bok i jeszcze przez chwilę uśmiech nie schodzi ci z twarzy. Wzdychasz i wpatrujesz się w sufit swojego pokoju. Następnym razem pójdzie mi lepiej. No na pewno każdy następny raz. Uuu. <gasps> To jest teraz ten! Takie, takie ten. Wiecie, jak było w angielskiej wersji jeszcze cztery miesiące temu. Mam nadzieję, że to zostanie na stałe, a nie jest tylko tymczasowe, bo to jest naprawdę super taka końcówka rozdziału, bo... A. Dobra, się, aż się zachwyciłam. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i co, do usłyszenia w kolejnym. Tak, wiem, że mówię już strasznie niewyraźnie, ale za dużo dzisiaj się nagadałam i, i widzę po czasie, że przegięłam mocno z tym odcinkiem. Never mind, to jest, wiecie, odcinek, powracam do nagrywania. <laughs> Już nie przedłużam, cześć, pa pa!